No cześć, tu Banshee, zapraszam na daily vloga. Mam jeszcze blond włosy i powiem wam, ostatni raz mnie tak widzicie. Wchodzę teraz do fryzjera i będzie hardcore.
Difficult.
Jesteśmy już prawie na końcu koloryzacji. Wyglądam może troszeczkę dziwnie. Dobra, bardzo dziwnie wygląda. Ufoludek.
Oh, well, I already don't, I'd be grateful. Yeah, we'll talk when you're ready. I have heard one too many of your sad little stories, and I'm over it now. Listen, I'm your remedy. Get you out of your shell and you're dwelling. Listen, I can be the one, but you gotta let me inside. Run me out.
To zarobimy szalony makijaż, co?
No.
No. Prowadzimy takie kolory tutaj, fuksję, fiolet.
Ja oddaję się w pana ręce.
Dobrze, poszalejemy.
Tak coś działamy, nie?
Mhm.
Tak.
Number in a hole inside my head, let it dumb drum on. Make a way through all your shitty stuff on your way out. Yeah, we'll talk when you're ready. I have heard one too many of your sad little stories, and I'm over it now.
No hej, zanim zobaczycie, jak totalnie prezentuję się w tych włosach i tam zrobię taki ala klip, pokażę wam, co dostałam na gwiazdkę i powiem wam, że chciałam zrobić osobny filmik, ale nie dostałam tak dużo rzeczy i w sumie mogę pokazać szybko teraz. Tutaj widzicie takie poduszki renifery, dostałam je od babci razem z takim kocykiem, też w reniferki i w takie świąteczne wzorki. Kocham, chciałam zawsze taki kocyk. Następną rzeczą jest kamerka GoPro, dzięki której będę mogła kręcić Wam w górach, bo jadę teraz w góry niedługo. Będę mogła kręcić, jak jeżdżę na nartach, jest to też wodoodporna kamerka, także może kiedyś coś w basenie nagram pod wodą. Kocham tą kamerkę. Do niej oczywiście pokrowiec i takie różne zaczepki na kaski, nie kaski. Skoczę ze spadochronem. Kolejną rzecz kupiłam sobie sama i to dosyć zabawne, ponieważ kupiłam Polaroida niebieskiego, super. Robiąc zdjęcie, drukuje się one od razu i tak dalej, ale popełniłam taką gafę i kupiłam po prostu za duże filmy. Chcecie kupić filmy za duże i się wymienić coś. Rozpakowałam, no ale... Tak, sama sobie zrobiłam prezent. Zawsze chciałam taki aparacik. I uwaga, uwaga, ostatnia rzecz. Ostatnią rzeczą są puzzle. Dostałam taki zimowy, piękny... O! Dostałam te puzzle, ten zimowy obrazek od moich przyjaciół i tak strasznie się wzruszyłam, bo Karol i Krzysiu sami wiedzieli, że ja po prostu zawsze chciałam takie coś i ja to kocham i wiecie, uwielbiam układać puzzle i to jest piękne, kiedy druga osoba zna cię tak dobrze, że wie, co ci kupić. A nie, że ty musisz jej podpowiadać czy pisać, co ma w ogóle kupić. Fajnie, że ktoś słucha.
W takim świątecznym woreczku wszystko było. No i koniec prezentów, odpakowywanie skończone. Nie, Merusia nie kupiłam na święta. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się w moich nowych włosach.
The sun is shining and the sky is blue. What better way than to spend it with you on a day like today? Today's the day. All I wanna do is party with you. Hey, bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again, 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 again. Say, hey girl, I don't wanna do anything without you. Say, hey girl, I don't wanna do anything without you. Hey girl.
To już jest koniec filmiku i chciałabym zaprosić Was do lajkowania, łapkowania, komentarz, subskrybowania. Meruch leży, to bardzo dobrze. I jeszcze jedno, w Sylwestra 31 grudnia dokładnie będę w telewizji, jest to dla mnie taki szok i cieszę się okropnie. Na moim fanpage'u będę pisała szczegóły, także nie będę zdradzała teraz. Na Sylwestra około 10 w programie śniadaniowym, bardzo jestem w ogóle szczęśliwa. Dziękuję i szczęśliwego nowego roku! <laughs>